Zastanawiające jest to, że gdzieś była jakaś informacja o tym, że chcą wprowadzić coś takiego jak przewożenie cudzych transportów pomiędzy miastami. I nie wiem, czy to była jakaś plota, czy coś, ale ja mniej więcej zrozumiałem to, że na takiej zasadzie działa, że depozytujemy taką paczkę chociażby. Depozytujemy paczkę, która nie wiadomo co zawiera. Po prostu wybieramy sobie, ile kilogramów mamy w tej paczce mieć. Że tam ileś jesteśmy w stanie na swoim mouncie zmieścić. No i taki coś ale frakcyjny chłopek właśnie z jednej strony odbiera itemki od ludzi i jeszcze ma zaznaczone, że chce na przykład, żeby ten towar trafił do Elmhurstu, żeby trafił do Caerleonu chociażby, czy gdziekolwiek indziej. Można by tak zrobić, prawda? I teraz ludzie, którzy zajmują się tym handlem, chociaż albo nie wiedzą, jak zarabiać pieniądze, tak czy siak, jakkolwiek tego nie nazwać, mogliby to po prostu taką paczkę wziąć od NPC-a, nie wiedząc kompletnie, co jest w środku, taka po prostu jak na frakcji, i przewieźć te itemki. Jeśli mi się uda, no to dostają jakiś tam procent wartości, jakiś malutki, albo po prostu jakąś ustaloną kwotę za po prostu kilogramy za przewiezienie tego między miastami. I jeśli akurat ta nasza paczka trafiałaby właśnie do tego miasta, do którego chcemy, no to wtedy taki NPC nam daje wiadomość na prywatnym, że nasza paczka została dostarczona i możemy u właśnie odpowiednika tego NPC-a w danym mieście taką paczkę sobie odebrać. No ja uważałem, że to jest genialny plan. I to dla tych ludzi, którzy robią dobre biznesy, ale nie chce im się jeździć, byłaby super opcja. I to dla tych, którzy nie wiedzą, jak zarabiać te pieniążki, bądź często odbijali się od dna, wiedzieliby, jak sobie przyrobić troszkę grosza, bo chociażby przewożąc pomiędzy tymi miastami na ościennych, no to jest totalnie bezpieczna trasa. No takie trochę DHL w Albionie właśnie. I teraz jeśli jeszcze do Caerleonu na przykład byśmy chcieli wozić, no to byśmy robili, że ten przewóz będzie kosztował nas powiedzmy, nie wiem, 2-3% wartości tego, więc droga niebezpieczna, więc też musimy jakąś tam kwotę przyjemną zapłacić. No i w momencie, kiedy taki przewoźnik się wywala z tym, no to nasze itemki, jeśli to jest na, chociaż na żółtych nie, no ale na czerwony. Jeśli on się wywali z tymi itemkami, no to Albo on płaci karę, albo chociaż od nas ciężko, nie? To ten przewoźnik powinien zapłacić karę za to, że tego nie dostarczył. No i teraz i on powinien mieć coś takiego, że jeśli dowiezie te itemki na miejsce, to powiedzmy dostaje 2% z tej wartości, zarabia, nie? Za to, że przewiózł. Ale jeśli się z tym wywali, to te itemki wracają z powrotem do tego gościa, u którego odbierał, więc są znowu możliwe do podjęcia przez jakąś inną osobę, a on sam musi zapłacić, znaczy wypada z niego, nie, musi zapłacić karę do systemu właśnie 2% za to, że się wywalił z tą paczką. I taka kwota też wypada w postaci właśnie silvera w momencie, kiedy gankerzy go zabijają chociażby. Dałoby się to jakoś tam rozwiązać, oczywiście to już wszystko kwestia umowna, co i jak tutaj dogadać, ale ja uważam, że taki pomysł to było mistrzostwo świata. Ale cóż, w Albionie to jest tak, że od pomysłu do realizacji czasami jest wieloletnia droga, tak samo jak widzicie z zamkami, które po wielu latach mówienia, że wskoczą jakieś oblężnicze machiny, dalej tego nie zobaczyły.